Chciałbyś kupić dla rodziny pięcioosobowy kamper? Ford, automatyczna skrzynia biegów? Zapraszam Cię do środka, zobaczymy więcej. I jak już wspominałem, samochód jest dla pięciu osób do jazdy, do siedzenia i do spania. Dlatego tutaj mamy pięć miejsc, gdzie komfortowo możemy jechać. Aneks kuchenny, duży, przestronny, płyta dwupalnikowa, oczywiście możemy mieć blat roboczy, duży zlew i co fajne, miejsce na ekspres do kawy. Tutaj mamy gniazdko, a po drugiej stronie oczywiście duża lodówka. Mamy klimatyzację postojową, bardzo duże, przestronne łóżko dwieście na dwieście z możliwością spania nawet dla trzech osób, duża, przestronna łazienka, toaleta, no i oczywiście przestrzeń oddzielona do części dziennej. Panel do zarządzania mediami, od energii po wodę, truma gazowa, ciepła woda użytkowa, ogrzewanie, no i oczywiście fajny tutaj system obniżanego automatycznego łóżka sto trzydzieści pięć na dwieście. Model z automatyczną skrzynią biegów, jak widzicie, tak wygląda. Duża markiza, oczywiście dostęp do mediów i co ciekawe, olbrzymi garaż, który zmieści skuter, rowery. Tutaj mamy oczywiście uchwyt na rowery, dostęp do mediów, do gazu. Tak kamper się prezentuje z zewnątrz.